Szczęść Boże. Witam serdecznie i zapraszam na drugi wieczór filmowy. Na dzisiaj wybrałam film Stalowe Magnolie. Wyciągnęłam go z mojej biblioteczki. Słuchajcie, to jest film, do którego wracam co jakiś czas. Wracam, kiedy jest pochmurno, kiedy mam jakiś taki dziwny, specjalny nastrój i wtedy on mi najlepiej pasuje. Film, na którym się człowiek śmieje, płacze. Film bez specjalnej akcji, ponieważ powstał na podstawie sztuki Roberta Herlinga i tej akcji się nie czuje, ale to jest film o życiu. To jest film o takim naszym życiu. I co chciałam powiedzieć, słuchajcie, film ma rewelacyjną obsadę. Wszystkie aktorki, aktorzy zagrali fantastycznie w tym filmie. Zresztą mamy same gwiazdy, to widzicie tutaj. Ale ja chciałam wam powiedzieć, że to jest film też o naszym życiu. O tych smutkach, radościach, o tych tragediach, o tych powstaniach. I chociaż właśnie to nasze życie czasami się tak wolno toczy, bez fanfar, to my jesteśmy gwiazdami tego życia. Do tego filmu zatrudniono gwiazdy, żeby zagrały normalne życie. My jesteśmy w tym naszym życiu lepsi od nich. Zapraszam, obejrzyjcie. Weźcie chusteczki, bo czasami się mogą przydać, ale będzie też dużo śmiechu.